Czy pan lubi być popularny, czy nie lubi?
Lubi.
Czasami lubię, a czasami nie.
Nie?
Czasami lubię, czasami nie, dlatego że nie można się podrapać, nie można nic, bo bez przerwy obserwują i bez przerwy uwagi.
No ale...
Wczoraj, no nie, w niedzielę w kościele byłem i miałem buty, założyłem po roku, nie sprawdziłem, takie były śliskie, że ja się wywrócił.
No.
No to mnie ochroniarz przytrzymał, mówi, jak on już słaby jest ten dziadziuś. <laughs> A to nie było to, tylko miałem buty niedobre, no.
A mnie się zawsze wydawało, że pan lubi popularność.
To znaczy, wie pan, to znaczy lubię, jeśli to jest budujące, jeśli to jakieś z wnioskami, że lubią mnie, bo dobrze powiedziałem, bo zauważyli to i tamto, to z tego punktu widzenia lubię.
Że pan jest trochę taka gwiazda pop. No. No. Mhm.
A także lubię, bo mnie lubią, to co tu lubić, no stary wrak, no co to.
A wie pan, że panu w internecie nawet wpadki uchodzą i stają się takimi memami pozytywnymi. Słynne moje spotkanie z robakami w Miami.
Aha, nie, to chyba było w Meksyku.
Pojawiają się nawet hasła,
Literóweczka.
Dżdżownicę mi dali i co? I jeszcze dwa.
ale wie pan, że pojawiają się hasła odłączyć Wałęsie internet.
I mrówki i dżdżownice.
Niektórzy tak twierdzą.
Tak, tak, dlatego że jednak trafiam w punkty czułe.
No.
No dobrze, ale pana łatwo sprowokować internetowo? Że pan po prostu siada, pisze i...
Nie, tylko nie, bo ja, wie pan, znów jako praktyk inaczej myślę. Jak coś się ktoś czepia, to znaczy on mnie nie rozumie. Bo są, dzielę tak, tych, co robią to celowo, wiedzą, że to nieprawda, ale robią to, no to ich odrzucam.
No.
Ale innych mówię, aha, dlaczego on tak myśli? Staram się wytłumaczyć, wyjaśnić, aby zmienić jego tok myślenia. Bo coś zrobiłem źle. To ja jestem winien, że źle to wytłumaczyłem i dlatego tak mnie oceniają.
Mhm.
Więc ja mam inne rozumowanie. Siebie obwiniam, a nie tego, że napisał do mnie.